Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa nieskończonego majestatu,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa świątynio Boga,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa przybytku Najwyższego,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa gorejące ognisko miłości,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa sprawiedliwości, miłości skarbnico,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa dobroci, miłości pełne,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino,
Zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze,
Zmiłuj się nad nami.
Serce